Dziewczyny, jesteście gotowe? Spóźnimy się. Już, już, szukam prezentu dla mamy. Gdzieś miałam go zapakowanego. Spokojnie, uspokój się, 3 wdechy, bo latasz jak poparzona. Nie lubię się spóźniać. No, ja też nie, dlatego jedźmy już. Mamy być u rodziców na 16:00. Dobra, spokojnie, mamy jeszcze 10 minut. Gdzieś tutaj pewnie leżał. To o ten ci chodzi? Och, tak, dziękuję. Dobra, jedźmy już. A jeszcze ta figurka dla dziadka. Dobra, wszystko mamy, ładujemy do samochodu. Och, ja już jestem taka głodna. Ciekawe, co dostaniemy. Ja też jestem głodny. Wszystko gotowe? Tak, nie mogę się doczekać reakcji Blanki na prezenty. Och, ja wiem, jak ty lubisz obdarowywać. Tak, muszę iść jeszcze pomóc Dorocie w kuchni. Schowaj te prezenty pod choinką. W sumie na Mikołajki też możemy je wręczać w ten sposób. Tak, kochanie, idź, ale się nie przemęczaj. Dobrze, dobrze. Spakowałam jeszcze prezent dla Majki. A jedzenie gotowe? Jeszcze tylko trochę muszę dokończyć. Zaraz, mamo, poczekaj. Ale ty pędzisz w tej i we wte, no to może ja coś zrobię. Mamo, ty powinnaś odpoczywać. A ty to co? Ryrasz od samego rana w tej kuchni. Wszystko będzie dobrze, to tylko Mikołajki. No właśnie, a zachowujesz się, jakby to miała być już Wigilia. Nie chcę wiedzieć, jak będzie wyglądała Wigilia w tym roku, już się denerwuję. Ale przestań, nie ma czym, ja ci ze wszystkim pomogę. Mamo, ty to będziesz odpoczywać i przyjdziesz na gotowe. No nie wiem, nie wiem. Jak tam, dziewczyny, pomóc wam coś w kuchni? Nie, tato, wszystko gotowe. Połóż to tylko pod choinką, to dla Blani. Och, ale mała dzisiaj dostanie prezentów. Mikołaj w tym roku musi być dla niej bogaty. A gdzie dzieciaki? Już powinny być. Ja może przygotuję stół. Ja wszystko przyniosę, tato, usiądź, odpocznij. Mamo, miałaś nic nie robić. Dokończyłam tylko ten domek z piernika. Jest piękny, musimy taki sam zrobić na Wigilię Bożego Narodzenia. Tak, mamo, z pewnością, ale ty będziesz sobie siedzieć na krzesełku i tylko mi mówić, co mam udekorować. Dobra, idź już natychmiast usiądź, ja to wszystko ponoszę. Och, dobrze, uparciuchu, niech ci będzie. Mamo, czy wszystko jest, czy coś jeszcze brakuje? Spokojnie, to co jest w lodówce będziemy nosić później, jak już przyjdą dzieciaki. No dobrze, nie mam gdzie postawić tego domku z piernika. Dobra, niech na razie stoi tu. Gdzie są dzieci? Gdzie jest Michał? Już jestem! O, kochanie, myślałam, że to dzieciaki. Kolejny prezent! Och, jest ich całkiem sporo.
Kto będzie świętym Mikołajem, ty czy dziadek? Myślę, że dziadek spełni się w tej roli niesamowicie dobrze. Pomóc ci coś w kuchni? Nie, już wszystko gotowe. Na razie zaczynamy od słodkości, a potem podamy dania główne. Dobrze, gdzie są dzieciaki? O wilku mowa! Już jesteśmy, dzień dobry! Och, jak dobrze was wszystkich widzieć. To co, brakuje jeszcze tylko Kuby. Ten jak zawsze się spóźnia. Usiądźcie, kochani, połóżcie prezenty pod choinką, dziadek będzie wszystkie rozdawał. Prawie jak na Wigilię. Tak, dzisiaj zdecydowanie mamy małą Wigilię. No chodź, Blaniu, do babci, niech mama sobie chwilę odpocznie. Ale mamy masę prezentów, cudnie to wygląda. Ja sobie chwilę siupnę. O, jest i spóźnialski braciszek. Jestem, jestem, jeszcze z ostatnim prezentem, ale ich tu sporo. Co tam, braciszku? Wszystko dobrze, a u ciebie? Tak, w porządku. Dobrze, kochani, no to jak już jesteśmy wszyscy, to chciałabym wam życzyć wszystkiego, co najlepsze. Doskonale wiecie, że najważniejsze jest zdrowie, pieniążki i dobrobyt. Życzę wam, żebyście mieli wszystko, czego tylko zapragniecie, żebyście byli szczęśliwi i uśmiechnięci każdego dnia. Piękne życzenia, mamo, my tobie też tego życzymy. Dobrze, słuchajcie, bo ten domek z piernika to się tak na mnie patrzy, że ja zaraz go zjem wzrokiem. Rozdajemy prezenty. Idealny moment. Nie mogłem się tego doczekać. Och, cóż to za piękny chłopek. Dziadku, to dla ciebie. Wiedziałam, że ci się spodoba. Jest przepiękny, dziękuję wam. Idealnie się złożyło, że trafiłeś akurat na niego. To prezent dla ciebie. Dziękuję. No dobrze, no to w takim razie lecimy dalej. To pewnie dla Blani. Ale dostałaś cudną maskotkę. Powiedz ładnie dziękuję. Och, wstydzi się. Dobrze, no to w takim razie rozpoczynamy z kolejnym prezentem. I uwaga, uwaga! To piękna mała czapeczka, chyba też dla Blani. O, jak się zdziwiła. Jest cudna. I następny prezent, to chyba jakiś outfit też dla Blani. Wow, jakie piękne ogrodniczki, cudnie wyglądasz. Dobrze, co my tutaj mamy? Co to takiego? Jakaś szmatka? Jaka szmatka, tato, to piękny szal, to chyba dla mnie. No to w takim razie szal dla Doroty, a tutaj szlafrok. O, kto ostatnio mówił, że brakuje mu szlafroka? Ja, to na pewno dla mnie. Pokaż, od razu przymierzę. O, mogę się poczuć jak w domowym spa. Dziękuję, jest piękny. No dobrze, coś nam tutaj jeszcze zostało. To prosił o nowy ręcznik. O, to chyba ja. Tak, to dla ciebie. O, też mogę poczuć się jak w spa.
A tu nowy outfit. Wow, bluza, nerka i spodnie. To chyba dla mnie. Tak, Kubuś, to dla ciebie. Wow, wyglądam ekstra, ale Mikołaj się postarał w tym roku. No dobrze, no to został nam jeszcze jeden prezent. Kolejny piękny szalik, tym razem chyba dla Mai. Dziękuję, jest piękny. I została jeszcze książka. Kto tutaj tak bardzo lubi czytać? Oczywiście, że ja. No proszę, to dla ciebie. Dziękuję, będę miała co robić w długie zimowe wieczory. No to widzę, że Mikołaj postarał się w tym roku. Wszyscy zadowoleni? Bardzo zadowoleni, tato. No to teraz możemy wcinać. Jak tu pachnie tymi piernikowymi słodkościami, mniam! Posmakuj jeszcze, jaką babcia zrobiła pyszną babkę. Już widzę, cieknie mi ślinka na samą myśl. No to ja też chętnie posmakuję. A te tartaletki kto robił? To akurat ja, przepis od koleżanki z pracy. Posmakuj. Są wyjątkowo pyszne. Truskawki o tej porze roku nie są zbyt dobre, ale akurat te udało mi się kupić całkiem smaczne. No to ja też chcę czegoś posmakować. Mamo, ja już muszę uciekać. No co ty, nic jeszcze nie zjadłeś. Przecież są Mikołajki. Mamo, przepraszam, ale mam coś do załatwienia. Obiecuję wrócić jak najszybciej. No dobrze, Kubuś, uważaj na siebie. Czy na pewno wszystko w porządku? Tak, mamo, wszystko jest okej. A Kubusia gdzie znowu wywiało? Nie wiem, mówił, że ma coś do załatwienia. Coś mi się wydaje, że on chyba poznał jakąś dziewczynę. Ostatnio bardzo często znika. Też przeszło mi to przez myśl, no ale cóż, mamo, przypomnijmy sobie, jacy my byliśmy w jego wieku. <laughs> Haha, to samo mówiłam naszemu dziadziowi. No więc właśnie, dajmy mu trochę więcej swobody. Blaniu, jesteś głodna? Niam, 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 niam. Posmakuj od taty trochę tartaletki. Może? A czemu nie? Troszkę cukru, nic jej się nie stanie. No dobrze, obawiam się, że na kawałku się nie skończy. O matko, Blania zjadła całą tartaletkę. Na zdrowie, dzieciaczku, na zdrowie. No dobrze, kochani, to ja tutaj trochę posprzątam. Co ty, tato, posprzątamy później. Siedź i baw się dobrze. Za chwileczkę podamy ciepłe jedzonko. Ja już się teraz trochę zasłodziłam i mogę spokojnie poczekać na kolację. My też.
Cóż za magiczny wieczór, jak te lampki na choince pięknie błyszczą. O tak, święta w tym roku będą wyjątkowe. Już są wyjątkowe, tato. Blania już jest chyba trochę śpiąca, może położysz ją na górze? Tak, tak, zaraz przyjdę. No dobrze, w takim razie teraz ja przejmuję stery w kuchni i przygotuję kolację, a wy bawcie się dobrze. Och, jaka ja jestem szczęśliwa. Niech to zdrowie dopisuje jak najdłużej. Mamo, miałaś ogromny wykrzyknik w swoim zdrowiu. To była dla ciebie taka lekcja. Mam nadzieję, że wyciągnęłaś z niej dużo wniosków i że teraz będziesz o siebie dbać. Tak, córciu, już nie musisz się martwić. Babciu, pamiętaj, że nasze ustalenia są aktualne. Nadal mogę się do ciebie wprowadzić. Majeczko, myślę, że nie będziesz musiała. Ustaliliśmy z dziadkami, że na razie, dopóki babcia nie poczuje się w pełni lepiej, zostaną u nas. No dobrze, no to już jestem spokojniejsza. No więc właśnie, kochanie, uwierz mi, że tutaj mam taką żandarm opiekę, że nawet jeśli pójdę na chwilę do kuchni, to nie pozwalają mi obrać ziemniaków. Ty to byś chciała od razu posprzątać, zrobić obiad na kolejne 10 dni, przygotować dla wszystkich kolację i jeszcze po tym wszystkim posprzątać. No więc właśnie, mamo, gdyby to się kończyło na samym obieraniu ziemniaków, to wcale nie robiłabym ci żadnej dramy. Dramy? Co to takiego? Babciu, to takie pretensje po nowoczesnemu. <laughs> Cudowny, rodzinny, świąteczny czas trwa. Miejmy nadzieję, że nic go nie zaburzy i nic go nie zepsuje. Mikołajki w rodzinnym, ciepłym gronie mijają naprawdę bardzo miło. Ja życzę Wam wszystkim moim oglądającym, żebyście dostali wszystkie prezenty, o jakich tylko marzycie. Ale najważniejsze to, żebyście te dni spędzali z życzliwymi i uśmiechniętymi ludźmi, z Waszymi bliskimi. Pamiętajcie, dbajcie o takie relacje, jak tylko możecie. Uśmiechajcie się każdego dnia i bądźcie zdrowi. Do zobaczenia niebawem. Przed nami jeszcze przecież święta Bożego Narodzenia. Tam znowu będziemy sobie życzyć samych miłych rzeczy. Do usłyszenia i do zobaczenia.